Pobiega sześćdziesiąt pięć i pół, no to powinno na osiemnaście wystarczyć.
No ale ostatnio poszło mówię. Jak to nie? Ostatnim poszło.
Dobrze, weszła dobrze.
Zostanie na końcu ściany jak
Co? Teraz. Teraz dobrze.
A gdzie ty tak nie trenujesz to kurwa? To u was tam jest chyba kawałek pola, nie?
Dawaj, Seba! Sebuś! Dawaj,
Jak to? Poważnie?
Nie, już
Ale bez stadionu. Wy tam macie stadion. Kurwa nie będzie. Poważnie macie stadion?
Tak, Jezus!
To czemu tam żadnych zawodów nie ma?
No to jest.
Czemu tam żadnych zawodów nie ma?
Ale pytasz mnie poważnie, tak?
Tak.
No to ja ci poważnie odpowiadam. Bo stadion jest za duży.
Że co?
Bo stadion jest za duży.
Jak za
Pierwsze,
Komplet medali Mistrzostw Województwa Śląskiego.
przyszedł prezes Warty Tarnowskich Góry, wszedł na balkon i powiedział, kurde, przydałoby się tutaj w koło taki fajny tartak. I zrobił.
Na trzecim stopniu podium
Nie wiem, pełno wymiaru?
staje Sylwia Łaś z M K S-u Czechowice-Dziedzice, która osiągnęła rezultat trzydzieści dwie minuty dziewięć sekund i trzy setne.
Na Marek No nawet nie wiedziałem, że tam
Wicemistrzynią Śląska na tym dystansie Maja Wawrzyńczak z C K S-u Budowlanych Częstochowa, trzydzieści jeden minut pięćdziesiąt sekund i pięć setnych.
trenujecie na tej
I złoto z gratulacjami tytułu Mistrzyni Śląska Aleksandra Drozdowska z M K S-u Czechowice-Dziedzice, która osiągnęła dwadzieścia siedem minut czterdzieści pięć sekund dwadzieścia pięć setnych.
Nie, ale poważnie mamy.
To jest równocześnie najlepszy rezultat zawodniczki. Gratulujemy. Gratulujemy zawodniczce i trenerowi i bardzo prosimy pana, który robi zdjęcia, aby wziął pod uwagę, że trwa bieg.
sześćdziesiąt sześć, ile to mówiłaś? dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden. Nie, bo ciekawy jestem, czy medal będzie, wiesz?
Bardzo dobrze i do końca!
Ale będziemy już.
Jedzie.
Ja mówiłem sześćdziesiąt sześć, tak? To jest
To druga seria biegu na dystansie czterystu metrów przez płotki kobiet. W serii pierwszej zwyciężyła startująca poza konkurencją Vanessa Krzyżewska z A Z S A W F Kraków, a potem Magdalena Słomska z M K S-u M O S Częstochowa, Julia Karmelita.
Mogę.
Że wiem, że dziewczyny mają pierwszeństwo, więc tam tak nie będę konwersował.
Nie ma problemu, mogę.
Nie mam żadnych, żadnych korzyści z tego nie widzę.
Z konwersacji? Z konwersacji.
Proszę bardzo, to masz długopis.
Ja wiem, ale muszę wziąć okulary, wiesz? Bo potem, potem źle,
Eee, tam byle. Byle nie podrabiać, jak ktoś ma dwa krzyki, to napisz trzy.
potem źle wstawię ten znaczek i będzie kłopot.
Ja wiem, czy będzie kłopot.
Wystartowała ostatnia seria, trzecia biegu na dystansie czterystu metrów przez płotki.
Znaczy nie jesteś drugi, pierwszy, pierwszy z tych najlepszych. O.
Tu, tak?
Tak, pierwszy z tych, co nie pisałem, że zawsze mówię, że w pierwszej kolejności poza kolejnością jesteś. Jak ładnie, jak ty kaligrafujesz te, te japońskie, wiesz, to ma świetnie, pędzelkami, nie? Dobrze. Kaligrafia. To tak udaje, że jak podpisać masz czek na zapłacenie czegoś, to mówisz, że nie dowidzisz. Wziąć okulary. A do wypłaty.
Dawaj, Zuzia! Już znają to, kurczę.
Pan kurczę, pan jak wziął teraz
Ja to wiem, nie?
końcem.
Znaczy, wszystko zależy.
Oho, teraz uważajcie będzie.
I widzę te wszystkie puste.
I przeciwnicy. Nie, nie swoich.
No to oczywiście. Trzy, cztery.
Jeszcze Zuzka trochę, jeszcze trochę! Go!
Już ja mam srebrny medal. No, no, no. Jak będą jej tam wręczać,
Nie, nie zrobię jej zdjęcia.
ale to swoim zrobisz? A wyślesz mi?
Nie. Wyślę.
Ale takie ładne zrobisz.
Nie, będzie zamazane. Za mgłą.
To do twojej mamy.
Tę serię biegu na dystansie czterystu metrów przez
Najlepsze.
Ale pewnie to można było.
Nie, trzeci, nie, nie pamiętam. Drugi
No i szkoda, że
Ja będę stała na górze.
Dobra, to tak. Ja teraz idę po mojego rowerze.
Dawaj, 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 szybko! Dajesz! Od
Nie, może pan, może pan
Trzymaj, Borys! Trzymaj, Borys! Do końca, do końca, Borys, do końca, Borys! Do końca, jeszcze troszkę!
Pan nagle różne kombinacje, ale nie podchodził do nas, żeby sztafetę zebrać. Ale później okazało się, że ten gratulacje.
Nagle jak to
Aha.